Witam wszystkich. Dzisiaj sobie pokamy w Zugzwang. Tak naprawdę oddanie jakiegoś jednego ruchu przeciwnikowi, no bo i tak każdy jego ruch będzie zły. Czyli oddanie jednego tempa. Przynajmniej mi się tak wydaje, że yy, tak to trzeba rozumieć. No dobra. Czy tu wygrywa wszystko? No nie. Muszę mu nie dać przejść tu, czyli muszę zostawić mu. Okej, i jest mat. Dobra. Zmatuj oponenta w trzy ruchy. Może się ruszyć koniem, nie? Ale jak się ruszy koniem, no to tu wjeżdżam od razu. Hmm. Może skoczkiem? Bo wieża się nie może ruszyć. Jak się ruszy koniem, to dostaję tu. Hmm. No dobra. Zwiążmy tego skoczka. No i rzeczywiście, tak może jest lepiej, bo nic się nie może ruszyć. Hmm, powiedzmy, że tu. No i wtedy puszczam wieżę, nie? I tak wygrywam, ale to chyba nie chodzi o to. Dobra. Jeszcze raz. Dobra, wiążemy skoczka. Mam dwa ruchy. On może iść tylko tu. Nie. A to? Szach. Jeszcze raz. Nie czaję tego. A, co ja robię? Co ja robię? Wiążemy. Przecież tu hetman wisi. Ja pikole. Ja pikole. No i teraz wjeżdża hetman. Jezu, ja jestem ślepy. Okej. No wydaje mi się, że trzeba podejść yy, królem, żeby ten przeciwny król tu nie przeszedł i no i jest dobrze. Yy. I ostatnio gdzieś na YouTubie, na shortsach właśnie widziałem, jak to trzeba grać. I wydaje mi się, że to jest ten ruch. No. I wtedy sobie bierzemy i yy, lecimy dalej. Tu chyba nie ma znaczenia w tą stronę. Nie ma. Ale pójdźmy tu. Tak. Czyli jest kilka opcji do wygrywania tego. No i właśnie. I teraz się cofamy. On musi zrobić ruch i bierzemy pionka. Pięknie. Dobra, to jeszcze nie koniec. Mogę jeszcze się wykrzaczyć tu. Ale lecimy chyba z pionem, nie? O kurde, komputer będzie mnie testować do końca. Hmm, powiedzmy, że tu. Powiedzmy, że tu. Do góry. Do góry. O!
Król nie może tu, bo goniec, nie? Tu jest presja na gońca. No to wystarczy, że król sobie odejdzie, czyli po prostu... A. A. Czemu nie? Gdybym teraz bił? Aha, to nie jest wygrana po prostu. To nie jest po prostu wygrana. No dobra. Z jednym gońcem się nie da zmatować, nie?
Kurde.
Nie rozumiem. Szach, okej. Teraz. No jeśli ja tu... Gdzie on się ruszy? A będzie musiał... Okej. Dobra. No tego sam chyba bym nie zrobił, bo to już trzeba lekko przekminić. I co? I tyle? Dość krótkie są te zaawansowane ćwiczonka. Ale okej. Kolejne do kompletu, nie? Więc lecimy sobie dalej. Także do następnego odcineczka.